Wiele gwiazd sądzi, że playback zagwarantuje im idealny występ z pięknym i bezbłędnym śpiewem. Zdarza się jednak, że piosenkarze i piosenkarki uzyskują efekt zupełnie przeciwny do zamierzonego. Playback potrafi bowiem płatać niezłe figle. Joanna Moro miała być wielką gwiazdą koncertu T V P, a zaliczyła poważną wpadkę. Okazało się bowiem, że aktorka śpiewała z playbacku. Do sieci trafiło nagranie z jej oryginalnym głosem. Podobną wpadkę szesnastu lat temu zaliczyła Mandaryna. I to na tej samej scenie w Sopocie. Występ miał otworzyć jej drzwi do wielkiej kariery. Zamiast tego ośmieszył ją. Nie tylko polskie gwiazdy mają na swoim koncie wpadki związane z posiłkowaniem się playbackiem podczas koncertu. Pamiętacie słynny występ Enrique Iglesiasa w Polsce? Joanna Moro była jedną z tych gwiazd, które zakończyły wakacyjną trasę dwójki dwa tysiące dwudziesty jeden. Koncerty rozpoczęły się dwudziestego czerwca w Mrągowie. Przez wakacje największe polskie gwiazdy zjechały całą Polskę. Ostatni koncert odbył się w niedzielę w Operze Leśnej w Sopocie. I wciąż jest o nim głośno. A to za sprawą występu Joanny Moro, który zapewne przejdzie do historii, podobnie jak słynne znacie Every Night Mandaryny. Joanna Moro zaliczyła wpadkę na koncercie. Internauci bezlitośni. Joanna Moro zrobiła wielkie show podczas ostatniego koncertu wakacyjnej trasy dwójki. Jak się jednak okazuje, nie do końca była to zasługa aktorki i jej głosu. Do sieci wyciekło bowiem nagranie, na którym widać i słychać, że gwiazda tak naprawdę śpiewała z playbacku. Ale to nie wszystko. Na wideo możemy również usłyszeć oryginalny głos Joanny Moro, który został zarejestrowany przez mikrofon. Aktorka wykonała piosenkę grupy Army of Lovers pod tytułem La Plage de Saint-Tropez. Na nagraniu słychać, jak Joanna Moro myli słowa utworu i nie najlepiej sobie radzi ze śpiewem, fałszując przy tym. Wideo, które pojawiło się w sieci, to powtórka koncertu wyemitowanego na T V P. Podczas emisji programu prawdopodobnie przez przypadek oprócz ścieżki playbacku wyemitowano również oryginalny śpiew Joanny Moro ze sceny. Internauci byli bezlitośni dla aktorki. Porównali ją nawet do Mandaryny i jej słynnego występu w Sopocie w dwa tysiące piątym roku.
Znacie Every Night? Znacie? To do góry. Potem było już tylko gorzej. W dwa tysiące piątym roku na deskach Sopockiej Opery Leśnej stanęła Mandaryna. To miał być przełom w jej karierze. I był. O tym występie pisały bowiem wszystkie media. Ale zapewne nie tak, jak życzyła sobie tego piosenkarka i była żona Michała Wiśniewskiego. Kochani, to jest jeden z najważniejszych występów w moim życiu. Znacie Every Night? Znacie? To do góry. Mówiła ze sceny Mandaryna. Marta Wiśniewska swoim występem na tym najważniejszym muzycznym festiwalu w Polsce chciała wszystkim udowodnić, że nie tylko umie tańczyć, ale również śpiewać. Wreszcie nadszedł ten długo wyczekiwany wieczór. Zgasły światła. Marta Wiśniewska ubrana w kostium Kseny stanęła na wmontowanych na scenie schodach. Już w pierwszych sekundach występu Mandaryny wiadomo było, że show zakończy się katastrofą. Żona Michała Wiśniewskiego śpiewała, jednak nie trafiała w żadną nutę. Fani i media nie zostawili na niej suchej nitki. EnriqueIglesias i jego słynny koncert w Polsce. Mikrofon sam śpiewał. EnriqueIglesias również zaliczył wpadkę na koncercie związaną ze śpiewaniem z playbacku. I to nie jedną. Szczególnie w pamięci zapadły jego występy w Polsce. Podczas jednego z nich idol nastolatek chciał zrobić show na scenie. Tak się zapomniał w trakcie, że odszedł od mikrofonu w złym momencie. Efekt? Mikrofon sam śpiewał, podczas gdy gwiazdor stał z boku.